To jest wyjątkowy czas w naszej telewizji, bo moim gościem i Państwa jest Edward Edzio Gebauer. Cześć Edzio, piąteczka.
Dobra.
Słuchaj, spotykamy się tutaj w naszym klubie. Miałeś już kiedyś taki wywiad?
Nie. Pierwszy wywiad.
Pierwszy wywiad. Powiedz, ile ty masz w ogóle lat?
Dziewięć.
Dziewięć lat. I ty już bierzesz udział w zawodach żużlowych?
E, raz wziąłem w turnieju mikołajkowym.
No właśnie, w minionym turnieju mikołajkowym w Stanowicach. I powiedz, co tam się wydarzyło.
Zdobyłem jeden punkt w pierwszych zawodach.
Pierwszy twój punkt w zawodach to jest wielkie osiągnięcie, Edziu. Wielkie gratulacje. Powiedz nam, bo jesteś przecież adeptem naszej szkółki. Jak ty się czujesz w ogóle na motorze?
Super.
Super? No, a jaką pojemność ma twój motocykl?
E, sto czterdzieści.
sto czterdzieści. I to jest niesamowite. Lubisz tutaj przyjeżdżać na stadion?
Tak?
Masz jakieś, stresujesz się? Jak przyjeżdżasz, jak startujesz?
Nie.
Nie. To też bardzo dużo wspomagają cię twoi, twoi rodzice, prawda? Widzę, że cały czas w parkingu są, em, a czasami mówią, co się zrobiło źle albo coś.
No ja zazwyczaj mówię.
Ty widzisz?
Tak.
A rady trenera. Słuchasz rad trenera?
Tak.
Słuchasz. Teraz mamy taką przerwę, nie? Edziu, od żużla. Jest to taki trochę smutny czas.
No.
Jak ty w ogóle spędzasz ten czas, kiedy nie jeździsz na motocyklu?
Nie wiem.
Nie wiem, grasz jakieś gry planszowe, chodzisz na spacery, grasz na komputerze albo coś takiego. Albo siedzisz na przykład w warsztacie przy motocyklu.
Nie siedzę, ale wyjdę na dwór zawsze wtedy.
Wychodzisz na dwór, a powiedz mi na przykład w przerwie zimowej oglądasz na przykład mecze żużlowe, powtórki?
No czasami coś oglądam.
Czasami. Czasami się zdarza, ale czekasz już na ten, na, na ten pierwszy trening, nie możesz się doczekać.
Tak. Bardzo. Tak.
A jak w ogóle ci idzie w szkole? Dobrze?
Dobrze.
Chyba najlepsze oceny to z W F u, co?
Z W F-u, z... No, tak trochę z plastyki, chociaż nie wiem. Z polskiego i z matematyki, tak mi się wydaje. I też z W F.
No właśnie, drodzy Państwo, bo żużlowiec nie musi być tylko utalentowany w wychowaniu fizycznym, ale tak jak nasz Edziu może mieć wiele, wiele innych talentów. Edziu, bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo się cieszę. Moim i Państwa gościem był dzisiaj Edward Edzio Gebauer. Piąteczka!